Cześć widzowie! Często piszecie z pytaniem, dlaczego nie założyłem jeszcze konta na Patronite, czy można moją twórczość jakoś wesprzeć, dlaczego jeszcze tu nic nie reklamuję i tym podobne. No więc w tym krótkim filmie przychodzę z odpowiedzią na te potrzeby i pytania. Dla tych, którzy mają ochotę pomóc mi w rozwijaniu tego kanału, od dziś będzie taka możliwość. Bowiem stało się, stworzyłem profil na Patronite, link do niego i zarazem miejsca, gdzie takiego wsparcia będziecie mogli udzielić, znajdziecie w opisie pod tym filmem, jak i również pod innymi materiałami na tym kanale. Wystarczy pod tytułem filmu kliknąć po więcej, rozwinąć opis i tam dostępny będzie wspomniany link. I teraz myślę, sprawa dla wielu kluczowa. Czy w związku z tym na kanale zajdą jakieś zmiany? Co zyskają wspierający i czy ci, którzy na wsparcie się nie zdecydują, coś stracą? Na to pytanie odpowiem już za chwilę, ale od początku. Co ja chcę tym zyskać? Po co to wszystko? Czy może oczekuję, że to wy, widzowie, będziecie sponsorowali moje podróże? Nie zupełnie. Do podjęcia tej decyzji, jak już powiedziałem na początku, skłoniliście mnie po części wy, zwłaszcza kilka osób, które intensywnie mobilizowały mnie do tego kroku, ale też moja chęć częstszego tworzenia materiałów na ten kanał, kanał Krętymi Drogami. Swoje podróże, z których relacje możecie tu oglądać, zawsze finansowałem w całości z prywatnych środków, również sprzęt do nagrywania, serwis motocykla i tak dalej. I nic nie stoi na przeszkodzie, by nadal tak było, ale pieniądze te nie biorą się znikąd i tak jak zapewne większość z Was, muszę je zarobić, oddając coś w zamian, swój czas, którego później nie zostaje mi na tyle dużo, ile chciałbym poświęcić na rozwój tego kanału. Na szczęście jestem w na tyle komfortowej sytuacji, że sam mogę decydować, kiedy i jak dużo chcę pracować, ale niestety nie mam płatnych urlopów. Gdy nie pracuję, bo jestem akurat w podróży lub montuję materiał na YouTube, to nie zarabiam, więc siłą rzeczy, by móc się utrzymać i podróżować, nie mogę tylko i wyłącznie siedzieć i montować filmy, bo mimo że z reklam YouTube'a jakieś tam wynagrodzenie otrzymuję, to nie są to duże kwoty. Moja decyzja o założeniu konta na Patronite jest też pewnym eksperymentem, który jeśli się powiedzie, to zadziała w ten sposób, że środki, które za sprawą tej platformy i oczywiście przy waszym wsparciu pozyskam, pozwolą na pewną dywersyfikację, a czas i energię, którą musiałbym poświęcić na pracę, będę mógł przetransferować na tworzenie treści tutaj, bo niestety mimo że przyjemne, to jest to dość czasochłonne zajęcie. A co wy w zamian otrzymacie? Oczywiście więcej filmów i częstsze ich publikacje. I co dla mnie ważne, nie chcę tu absolutnie nikogo usilnie namawiać. Po prostu, jeśli czujesz taką potrzebę, chcesz wesprzeć moją twórczość, będzie mi bardzo miło, a jeśli nie, to okej, jak najbardziej rozumiem i wystarczy mi, że jesteś, oglądasz, napiszesz komentarz i to też jak najbardziej doceniam.
Nie chcę dzielić tu społeczności na taką, która wspiera i tą, która tego nie robi, dlatego wszystko na kanale pozostanie bez zmian. Moje autorskie trasy nadal będę udostępniał całkowicie za darmo dla wszystkich. Nie chcę też robić jakiegoś pierwszeństwa w dostępie do nowych filmów tylko dla wspierających, by po tygodniu odblokować je dla wszystkich. Jest to takie trochę sztuczne działanie moim zdaniem. Jeśli materiał mam gotowy, to po prostu udostępniam go publicznie i tyle. Po co czekać? Chcę, żeby było sprawiedliwie, na równi i tak jak dotychczas, a ten, kto będzie miał ochotę dołożyć do tego wszystkiego swoją cegiełkę, będzie mógł to zrobić i za to już z góry dziękuję. Oczywiście dla bardziej zaangażowanych wspierających przewiduję jakieś bonusy, na przykład drobne upominki, ale szczegóły o tym to już znajdziecie pod linkiem zamieszczonym w opisie pod filmem. Chcę, żeby to wsparcie było szczere i bezinteresowne i tyle. Odpowiadając przy okazji na pytanie, które też wiele razy się przewinęło, mianowicie jak to jest, że ja nic tu jeszcze na kanale nie reklamuję. Z prostej przyczyny, mimo że propozycji współpracy otrzymałem już kilkadziesiąt, to żadne nie były tym, co bym potrzebował lub nie zgadzały się z moimi przekonaniami. Bo przykładowo nie chcę tu promować jakichś chińskich produktów, które często dokładnie takie same, tyle że pod innym brandem można kupić kilkukrotnie taniej, a te z polecenia youtuberów kosztują znacznie więcej, gdzie i tak ich wysyłka prowadzona jest z Chin, a w Polsce nie ma sieci dystrybucji czy serwisów gwarancyjnych. No ja nie chcę czegoś takiego promować, nie chcę robić z kanału billboardu reklamowego, jeśli już na starcie nie jestem przekonany. Nie twierdzę, że jakaś współpraca tu nigdy nie zaistnieje, ale na pewno nie za wszelką cenę. Od początku ważne dla mnie było to, żeby nigdy nie patrzeć na ten kanał przez pryzmat pieniędzy. Zacząłem robić go z pasji i przyjemności, jaką daje mi montaż filmów, którym nigdy nie zajmowałem i nie zajmuję się zawodowo i marzę, by to się nie zmieniło. A to, co jest dla mnie najważniejsze, to wolność przy jego tworzeniu. Bo to właśnie słowo, wolność, jest jednym z najważniejszych w moim przepisie na szczęśliwe życie. Podsumowując, wsparcie patronów, wasze wsparcie, ma na celu przyczynić się do intensywniejszego rozwoju tego kanału, umożliwić mi poświęcenie mu większej ilości czasu niż do tej pory, bo niestety doba jest stanowczo za krótka, by jednocześnie rozwijać kanał, pracować, a gdzie jeszcze jakaś przestrzeń na życie prywatne. Więc jeśli czujesz, że masz potrzebę przyczynić się do rozwoju tego miejsca, to zapraszam na stronę mojego profilu Patronite. Link, jak już wspominałem, znajdziecie w opisie pod filmem, a jeśli, drogi widzu, nie czujesz takiej potrzeby, to też w porządku. Wystarczy mi, że jesteś, subskrybujesz i oglądasz moje filmy, bo bez ciebie ten kanał by nie istniał. Tyle ode mnie, dziękuję za uwagę i zabieram się za montowanie kolejnych materiałów, a po tym sezonie nazbierało mi się ich niemało. Także tradycyjnie już do następnego. Na razie!